Napędy marki Yooda wyposażone są w wiele innowacyjnych rozwiązań technologicznych. Jedne z najciekawszych możemy znaleźć w napędach serii B D dostępnych w nowej ofercie. W ich przypadku mamy do czynienia między innymi z możliwością ustawiania pozycji krańcowych ręcznie lub też szybciej automatycznie. Silniki te są wyposażone także w funkcję detekcji przeszkód, dzięki której cały system automatyzacji działa bezpieczniej i bardziej bezawaryjnie. Dowiedzmy się zatem, jak te rozwiązania funkcjonują oraz jakie dają nam możliwości. Seria napędów B D wyposażona jest w funkcję detekcji przeszkód, dzięki której napęd samodzielnie zatrzyma się, gdy czujnik zamontowany przy silniku, zwany potocznie przeciążeniówką, wykryje opór podczas opuszczania lub podnoszenia rolety. Przeciążeniówka uniemożliwi uszkodzenie silnika, rolety oraz wszelkich przedmiotów, jakie mogłyby się znaleźć na jej drodze. Napędy serii B D działają zdecydowanie bardziej bezawaryjnie, bo same są w stanie uchronić się przed uszkodzeniami mechanicznymi. Ponadto funkcja detekcji przeszkód jest warunkiem do rozbudowania napędu o automatyczne programowanie położeń krańcowych. Położenia krańcowe w napędach serii B D możemy ustawiać zarówno ręcznie, przy użyciu kabla montażowego lub przełącznika, jak również automatycznie. W drugim przypadku silnik samoczynnie wykona wszystkie czynności za nas w ciągu kilku minut. Wystarczy, że roleta przymocowana jest do napędu z wykorzystaniem dowolnych wieszaków, zarówno miękkich, jak i twardych, oraz że zamontowane są ograniczniki dolne i stopery górne. Napędy serii B D wyposażone w funkcję detekcji przeszkód oraz możliwość automatycznego ustawiania położeń krańcowych działają zdecydowanie bardziej bezawaryjnie i oszczędzają czas i pracę zarówno dla montażysty, jak też dla użytkownika.